Bardzo gorąco i ponownie na moim kanale. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. Słuchajcie, to co się tutaj odwaliło, to jest po prostu cudo. Ogólnie wiemy o tym, że Essence ma dotychczasowo e, dwa warianty płatków pod oczy. Mają chłodzące i mają te mm, klasyczne. No te chłodzące mnie podrażniły, z czego ja sam byłem w wielkim szoku. Po ich zdejmowaniu miałem taką wielką pajdę na skórze wokół oczu. No i zaczęły mi strasznie oczy łzawić. Te pierworodne, te niechłodzące są świetne. Na ich temat gadałem i na shortsach, i na live'ach, i na filmie. Później one były wyprzedane. No i ciężko było je kupić. Ja powiem Wam szczerze, że później kupiłem drugie opakowanie tych samych płatków z Essence, ale zużyłem może cztery. Cztery razy je użyłem, znudziły mi się, a jeżeli mi się kosmetyk nudzi i mnie męczy, po prostu go oddaję. A że zużyłem całe wcześniejsze opakowanie, to mogłem opinię wyrazić. Ale to, co oni teraz zrobili, to się po prostu w pale nie mieści. Słuchajcie, produkt kupicie bezproblemowo w Polsce. Internetowo nie ma żadnego problemu z dostępnością jeszcze, aczkolwiek stacjonarnie od ręki jest w niemieckim Rossmannie. Poznajcie najnowsze płatki od Essence, ym, Eyespresso, Hydro Gel, Eye Patch. No i Essence zawsze tutaj, pomimo tego, że kupujemy te produkty w Niemczech czy coś, mamy tutaj opis w języku polskim, bo oni tutaj różne języki wplatują, wplątują w opakowanie, na opakowaniu. Płatki redukujące oznaki zmęczenia wykazują działanie nawilżające, rozświetlające i przeciwstarzeniowe. Również maksymali- maksymalizują efekt redukcji opuchnień i cieni wokół oczu. To jest krótki opis. Cudeńko kawowe wygląda tak. Prezentują się one tak. I ja Wam powiem tak, ja je zacząłem używać w ważnym dla mnie momencie, aczkolwiek ja to zaraz Wam powiem. Najpierw zrobimy analizę składu. Mamy wodę, mamy propylen glikol, transporter przenikania składników aktywnych do skóry właściwej, glicerynę, która wykazuje działanie nawadniające, nawilżające, żelujące, zagęszczające esencję kosmetyku. Później mamy karagenian, który zagęszcza nam bazę produktu i jest nawilżaczem. Hialuronian sodu, który nie wnika w skórę, osiada się na powierzchni, jest transporterem dla innych składników aktywnych. Ekstrakt z wąkroty azjatyckiej, działanie łagodzące, jak i również bardzo mocno nawilżające, regenerujące skórę. Także nie ma żadnego problemu. Ekstrakt z kamelii, który wykazuje działanie bardzo silnie pobudzające, naprawcze, nawilżające. Ekstrakt z rumianku. Jeżeli macie uczulenie na rumianek, to niestety ten produkt dla Was nie jest odpowiedni, bardzo mi przykro. Ekstrakt z rozmarynu, który wykazuje działanie przeciwobrzękowe, jak i również bardzo mocno regenerujące, nawadniające, naprawcze, nawilża-, nawilżające. Także to jest bardzo dobra opcja. Ekstrakt z kawy, który wykazuje działanie bardzo silnie stymulujące, pobudzające skórę wokół oczu, bogaty w naturalne źródło kofeiny. Także nie mamy tutaj zbędnych dodatków, tylko mamy bardzo aktywne składniki. Mamy tutaj jeden dwa heksanediol, transporter przenikania składników aktywnych w głąb skóry. Mamy tutaj glukomanan, który bardzo silnie nawadnia, nawilża skórę wokół oczu.
Później mamy transportery przenikania, mamy czystą kofeinę, która wykazuje działanie redukujące oznaki zmęczenia. Później mamy transporter przenikania, kwas poliglutaminowy, który bardzo silnie nawadnia i nawilża skórę wokół oczu, także nie ma żadnego problemu. Etylheksylgliceryna, emolient, która zapobiega przed transepidermalną utratą wody z naskórka. Później mamy glukozę, elektrolit, nawadniacz, nawilżacz skóry wokół oczu. Transporter przenikania składników aktywnych, transporter przenikania składników aktywnych, transporter przenikania składników aktywnych. No tutaj się dzieją cuda niepojęte, muszę Wam powiedzieć, i to na grubo. Później mamy wypełniacz, zagęstnik, zagęstnik, konserwant, zagęstnik i tylko i wyłącznie tyle. Fenoksyetanolu tutaj nie ma. Produkt może być używany przez kobiety w ciąży i matki karmiące piersią. Produkt nie ma disodium E D T A, może być łączony z peptydami miedziowymi. Ja go nie łączyłem. Także nie jestem w stanie Wam powiedzieć o tym ewentualnym połączeniu, czy to ma sens, czy są lepsze efekty, czy też nie. Ja zacząłem tych płatków używać w mój pierworodny dzień, czyli wtorek, kiedy miałem skierowanie do szpitala i jechałem do szpitala. Wstałem wcześnie rano, wyglądałem jak zombie, bo miałem noc nieprzespaną, bo wiecie, tu myślenie, bla bla bla, to to, bla bla. No i nałożyłem sobie te płateczki na osiem minut, później je zdjąłem. Ja byłem, ja byłem w szoku. Wszelakie oznaki zmęczenia były zredukowane. Wszystko było zredukowane. Skóra wokół oczu była bardzo mocno jeszcze nawilżona, bardzo mokra jeszcze od tej esencji. I jak ta esencja się wchłonęła, to bardzo mocno ta skóra była nawilżona. Ja nałożyłem na to krem pod oczy Kacperski na resveratrol i po prostu było cudownie. Był glass skin, był pięk-, było pięknie e, rozświetlone to spojrzenie. Ta skóra wokół oczu była taka nawodniona, naprawdę nic jej nie brakowało. Niczego jej nie brakowało. Ta skóra wokół oczu była po prostu jak nowa. Ona była zrewitalizowana, ona była wygładzona, ona była bardzo mocno dopieszczona. Te płatki pod oczy są o stokroć lepsze niż pierworodna wersja tych płatków Essence. Tamtych ja już do nich nie wrócę. Kawowe są naprawdę bardzo fajne, a espresso robią robotę, one są takie brązowiutkie i tutaj no, wyglądają trochę komicznie, aczkolwiek robią, robią e, rezultaty. No tutaj skład jest na tyle mm, obojętny, że jak najbardziej mogą po ich aplikacji może być nałożony krem pod oczy z witaminą C, krem pod oczy z peptydami. Z peptydem miedzi jeszcze nie próbowałem, także no tutaj końcowej oceny nie mam. Aczkolwiek próbowałem, jak już Wam mówię, z moim resweratrolem, kremem pod oczy, bo domykałem tą esencję moim kremem pod oczy. Efekt był spektakularny. Teraz codziennie rano sobie serwuję te płateczki pod oczy i naprawdę są efekty. Ta skóra jest zupełnie inna, redukcja oznak zmęczenia, bardzo mocne rozświetlenie. Te płatki to są bardzo mocno, bardzo mocnym rozświetlaczem pod oko. Bardzo mocnym rozświetlaczem. One na maksa rozjaśniają skórę wokół oczu. I tutaj też to robi rumianek. Rumianek, rozmaryn, cały kompleks składników aktywnych, które, glukoza, która nawadnia.
No mamy tutaj same cuda na wianku. Także produkt jest warty uwagi, warty zainteresowania, będziecie go mieli podlinkowanego w opisie na dole. W Polsce go można bezproblemowo kupić, także jeżeli chodzi o tej, tąże kwestię, no to nie ma żadnego problemu. Jest dostępny. To nie jest tak, że teraz Wam coś pokazuję z Niemiec i Wy nie możecie w ogóle tego kupić, bo możecie to kupić. Macie taką możliwość, taka możliwość nie została Wam zabrana, odebrana, a płatki pod oczy chyba lubią wszyscy. A dostaję ostatnio też na kanale bardzo dużą ilość zapytań, czy płatki pod oczy w rozsądnej cenie, pakowane w dużej ilości sztuk, jako alternatywa do tych pojedynczych, czy coś takiego jest. No poza Isaną tą nawadniającą niebieską, poza różową Isaną, poza Bentonem, e, czekajcie, poza klawierem, e, no to teraz mamy jeszcze najnowsze płatki Essence, no i tamte klasyczne jeszcze Essence, nie? A Espresso to jest bardzo fajna opcja dla osób, które mało śpią, które potrzebują po prostu maksymalnego odświeżenia skóry wokół oczu, dość mocnego rozjaśnienia, a przede wszystkim redukcji oznak zmęczenia. Produkt jest warty uwagi, warty zainteresowania. Ja po prostu codziennie rano teraz sobie serwuję te płatki, ale ja muszę spróbować z tripeptydem miedziowym. Muszę zobaczyć, jakie działanie będzie tych płatków w momencie, kiedy później po nich nałożę peptyd miedziowy. To mnie bardzo ciekawi. Może zrobię Wam rolkę i wtedy Wam pokażę, jak to w reakcji z peptydem miedziowym finalnie wygląda. Rachel, zrobię Wam taką e, roleczkę, także żebyście mieli takie przybliżenie. Na plus, naprawdę uniwersalny skład, no świetny produkt, Wam źle go pokazuję, świetny produkt za małe pieniądze, gorąco Wam go polecam, bo naprawdę jest mega skuteczny pod każdym względem. Bezdyskusyjna kwestia, moja rekomendacja sto na sto. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli Wam się film podobał, to łapka w górę, jak nie, to w dół. Wysyłam Wam dobrą energię, kocham Was bardzo, ze szczerego serca Wam bardzo dziękuję za to, że jesteście, że obejrzeliście ten materiał i widzimy się w następnych filmach na kanale. Buziak wielki, trzymajcie się ciepło.